Jo, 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 siemaneczko, to jest następny odcinek. W tym odcinku pokażę wam... W tym odcinku zagramy sobie w Minecrafta. Troszeczkę przyciszę. Niech będzie 71. <clears throat> Dzisiaj niestety nikogo ze mną nie ma. To jest taki nowy Minecraft. Miałem tu jeden świat, ale mi się usunął. Spoko. Naprawdę. I odcinki będą trwały po 14-13 minut. Daniel na Survival Start. <clears throat> Też czasami będę na Facebooka zaglądał. Mój Facebook. Możecie mnie dodać jako Daniel Gołębiewski do przyjaciół. Daniel Gołębiewski. I tam będzie takie zdjęcie fajne. Takie zdjęcie jakby fajne. Dla mnie nawet fajne. Szkoda, że wam nie mogę tego pokazać, ale pokażę wam to. O Jezu, ile na Facebooku siedzi osób. No i właśnie tak wygląda ten Minecraft. Zmieniłem sobie oczywiście tekstur paka, bo był taki zwyczajny. Fuck, jeszcze ściny dostaliśmy. O Jezus. Zetniemy sobie to drewno i zbudujemy jakiś domek w skale. Tylko że musimy zabić 3 owce, żeby zrobić łóżko jeszcze. I tu jest inaczej, bo w tym oryginalnym za 30 czy ileś tam złoty można robić z krowy ubrania, a tu na tym nie można. Jest jedna owca, a więc ją sobie zabijemy. O Jezus.
Jedna owca zabita. <clears throat> Teraz druga i jeszcze jedna i będziemy mieli łóżeczko. Fuck. No ale mi się dzisiaj zacina. No widzicie, to nie mogę jej bić. Dwie, jeszcze jedna. Tu jest świnia, to nie. Ach, fuck. Czasami właśnie będzie się tak zacinać, ale nie zwracajcie na to uwagi. Tutaj może zbudujemy sobie domek. O, tak. I tutaj będzie równo w tej skale. Tu będzie wejście. A tu jeszcze uzupełnimy sobie tak. Dobra, idziemy poszukać jeszcze jednej owcy. Please, żeby ta urosła. Owieczka, rośnij. Naprawdę, żeby jednej owcy nie było. To znaczy są owce, tylko że małe. No, z małej oczywiście nic nie wyleci. Oj, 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 oj. <laughs> Jeny, no żeby owcy jednej dużej nie było. Żenua. Ale bym spadł. Ach, fuck. Cały czas mamy ścinę. I tu jest tak, no.
Jezus. I tu jest tak samo jak w oryginalnym Minecrafcie. Zrobimy sobie tak, tak. Jeszcze z jedno. Postawimy albo zabijemy sobie owce. I na początek zrobimy sobie łóżko, kilof i mieczyk. I oczywiście łopatę. I jeszcze drewno. Tam siekierę. Tam będziemy mieli domek. Spoko. Zrobię na razie sobie to, to, to. I jeszcze łóżeczko. Tu jest. Zetniemy se craftinga. No fuck. Przepraszam was za to, że mi się tak strasznie zacina. <clears throat> Ale ten Minecraft jest naprawdę taki, że się strasznie zacina i w ogóle. No a więc tak to będzie. Teraz będzie właśnie w niedzielę następny odcinek, jak robię 50 pompek. W niedzielę albo jutro. Mam nadzieję, że to dobrze wyjdzie. A jak nie, to oczywiście nie będę tego wstawiał. 8 minut. Dobra, wiecie co? Ten odcinek będzie trwał 12 minut. To akurat zdążymy sobie zrobić chyba mini domek. Miałem wtedy taką fajną kopalnię, ale niestety tablet mi się zresetował czy coś. Tu. Na razie sobie weźmiemy tak. Tu. I drzwi zrobimy. Tutaj sobie to przekopiemy.
Na dwa na razie. Tu i tu. Tu, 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 tu. I tak sobie przekopiemy, nie będę cały czas mówił tu, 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 tu. Tutaj będzie takie mini okienko. I taki, jak na początku mieliśmy ten. Wy tego nie widzieliście, jaki miałem na początku, bo mi się odcinek usunął, był 20-minutowy. A odkryłem, że tylko 15-minutowe odcinki mogę nagrywać. Jabłuszko. I nie wiem właśnie, gdzie zrobić schody. Tutaj jakoś. No. Tutaj zrobimy sobie schody. Na razie. Tak postawimy tu łóżko. I oczywiście weźmiemy sobie drzwi. Postawimy. I się prześpimy. Zaczekajcie momencik. Boksa. Tutaj. I co ja miałem zrobić? Tak, więcej tego drewna. Oczywiście piecyk. Jeszcze jeden piecyk. I skrzynie dwie. A właśnie muszę zobaczyć, czy skrzynie się kładą. Nie, tak jak w oryginalnym jest, że się skrzynie dwie obok siebie nie kładą. Oczywiście nie będzie się otwierać, bo na górze musi być zniszczone. Tak, tak. Jeszcze to tak, tak, tak.
Dobra, wiecie co? To chyba na tyle w tym odcinku. Nara.